Studenci trzeciego wieku. Czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. Nowe pasje, nowe znajomości, nowe problemy. Wiedza. Romans. Intryga. Reżyseria Jerzy Gruza.
Panie profesorze, panie profesorze... Przepraszam. Panie portierze.
Tak, słucham.
Przepraszam, gdzie tu jest winda?
Tu nie ma windy.
Uniwersytet dla ludzi trzeciego wieku bez windy?
To jest zabytek, proszę pani.
A które to piętro?
Trzecie, tymi schodami pod górę.
Dziękuję. Dajcie spokój. Jakie te piętra wysokie. Zabytek. No, przepraszam bardzo. Przepraszam.
Proszę pani, jak się to obsługuje?
Przepraszam, skąd ja mam wiedzieć? Proszę pozwolić mi przejść.
Czy to jest w tym automacie herbata z cytryną?
Nie, tylko Coca-Cola Light i Energolizer.
Boże, ja nie wiem.
A gdzie to wyskoczy, proszę pani?
Nie wiem, proszę pana, przepraszam bardzo, chciałam przejść.
Na dole.
Tak, ale ja tu naciskam i nic nie wyskakuje.
No.
Dzień dobry.
No, w ostatniej chwili pani zdążyła. Niech pani zobaczy, ilu kandydatów czeka na pani miejsce. Zdecydowana.
Tak. I męża proszę zapisać Stefan Karwowski.
Lat?
Siedemdziesiąt.
Sprawny?
A w jakim sensie?
Wejdzie na trzecie piętro bez windy?
O, dotychczas sprawny. Ćwiczy cały czas chodzenie z nordłokami.
Zamieszkały ze studentką czy w separacji?
Z jaką studentką? Ze mną mieszkamy razem jako małżeństwo. Z którą studentką?
Także widzicie państwo, że te ostatnie miejsca będą wykorzystane przez studentów karwowskich.
Ale, ale, ale jestem odznaczony licznymi orderami, pani sekretarko, i myślę, że mam prawo, Złoty Krzyż Zasługi, Polonia Restituta.
Jak przez komunę to raczej prostytuta.
Panowie, panowie.
No, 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 żebym panu w mordę nie dał.
A mój mąż był wybitnym specjalistą w dziedzinie zapobiegania.
Trudno, trudno obowiązuje kolejność zgłoszeń.
A, a, a mój mąż ma też szereg od Stefan Karwowski. Tak, ma bardzo dużo odznaczeń, żeby mieli tylko na przykład no, kilka był odznaczony za, za, za szereg dokonań o ogólnym społecznym znaczeniu, takich budów jak o, trasa yy, i o inne. Nie będę wymieniać, bo zajęłoby to zbyt wiele czasu.
No, ale odznaczenia ma P R L-owskie, prawda?
Tak, tak, bo żył w P R L-u.
I pracował ciężko w P R L-u. I mieliśmy dwoje dzieci w P R L-u, które za chlebem wyjechały za granicę. Z P R L-u. To znaczy z Polski.
Pięć, zero, nie dwadzieścia pięć, zero. Jaki to był numer?
Halo, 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 halo.
Sześć, cholera.
Halo, proszę pana, przepraszam bardzo. Czy mógłby pan przycisnąć za mnie mój kod? Bo nie mam rąk. Tyle dzisiaj nakupowałam.
No, no tak, za to ja mam cztery nogi. Dwie własne i dwie sztuczne. North walki do chodzenia. Ale proszę bardzo.
<laughs> Ale zapomni pan numer mojego kodu, bo różni potem niepokoją mnie po nocach. Jeden to o trzeciej nad ranem dzwoni i mówi, że ma sześciopaka z żubrem.
Proszę pani, ja nie, nie tylko nie będę pamiętał pani kodu, chociaż może się zdarzyć oczywiście. Ale swój też zapomniałem. A jeżeli chodzi o sześciopaka, to, to też czasami.
<laughs> Ja niedawno tu się sprowadziłam i też mam trudności z kodem przy wejściu. No, ale niech pan naciska. piętnaście, kluczyk, dwadzieścia cztery, bo to dwudzieste czwarte piętro i numer mieszkania dwadzieścia cztery zero sześć.
Tak? Oho, to pani mieszka pod nami, tak?
Tak?
No, te, teraz mi się przypomniało. A ja mam piętnaście, kluczyk, dwadzieścia pięć i, i, i ten sam numer mieszkania.
O, to jesteśmy sąsiadami. Chociaż nie obok siebie, ale góra-dół. Pan nade mną.
A pani pode mną.
<laughs> Czyli ja pod panem. <laughs> To miło.
Tak, żona się ucieszy.
Ma pan żonę?
Tak, od dobrych kilku, kilkunastu, to z dziesięciu lat.
Super! Brawo!
<laughs> Czy ja wiem, czy tak super? No, chyba tak, chociaż trochę ostatnio.
Co ostatnio?
Proszę, proszę, pa, pani pierwsza.
Dziękuję.
Bo pani pode mną.
A pan nade mną.
<laughs> Tak,
Czyli, czyli ja pod panem.
tak, tak się zdarza. E, Jeszcze czasami.
Wystąpili Madzia Anna Seniuk, Stefan Andrzej Kopiczyński, sąsiadka Tatiana Sosna-Sarno, studentki i studenci Antonina Girycz, Irena Kownas, Paweł Nowisz, Tomasz Marzecki, Arkadiusz Bazak, Andrzej Tomecki, sekretarka Lucyna Malec, portier Marek Frąckowiak.
Scenariusz Krzysztof Teodor Toeplitz i Jerzy Gruza. Realizacja akustyczna Paweł Szaliński. Asystent reżysera Tomasz Obertyn. Reżyseria Jerzy Gruza.
Dziękujemy za wysłuchanie pierwszego odcinka serialu Studenci trzeciego wieku. Kolejne odcinki są dostępne dla osób wspierających nasz kanał. Społeczność ta korzysta ze stale powiększającej się bazy słuchowisk. Na chwilę obecną jest to około dwustu nagrań. Zachęcamy do wsparcia nas kawą. Ta niewielka pomoc umożliwia stałe poprawianie jakości nagrań, ich opracowywanie i udostępnianie na YouTube'a. W ramach wdzięczności udzielamy dostępu do wspomnianych dodatkowych nagrań. Dziękujemy z góry za kawę i zachęcamy do regularnych odwiedzin naszego kanału.